Aby na naszej planecie życie dobrze funkcjonowało, powstały tak zwane ekosystemy, czyli rodziny zwierząt i roślin, które żyją razem w jakimś miejscu, na przykład las, i dzielą się jedzeniem. W naszej cywilizacji powstały tak zwane ekosystemy biznesowe, których głównym pożywieniem jest informacja. W nich liczą się cyfrowe platformy, które łączą różne usługi i produkty. Na przykład Uber wykorzystał swoją bazę danych klientów, żeby dostarczyć im dosłownie jedzenie. W ten sposób zwiększył liczbę zamawiających, a kierowcy mogli spróbować nowego sposobu zarabiania. Wniosek jest taki, że prowadząc własną firmę, wypadałoby myśleć inaczej o wartościach, strategii i granicach. Nie chodzi już o to, ile się czegoś produkuje, ale co się wie i co można z tą wiedzą zrobić. Sprawdź, czy masz jakieś dane w swojej firmie, produkt uboczny, które mogą być użyteczne dla innych. Może brzmi to brutalnie, ale takie ekosystemy łączą już na przykład sektor prywatny z publicznym, jak i zdrowotny. Ekosystemy to nowe wyzwania dla firm i państwa. Wielu z nas będzie się zastanawiać, co mają zrobić, jak odnaleźć się w takich ekosystemach i jaką strategię obrać. Czy być niezależnym, czy nie i co z tego wyniknie. Dlatego zapraszam Was na wykład Strategia krótki termin, długi termin, jak ją zaprojektować, która odbędzie się na kolejnej konferencji Founders Mind.